Gdzie Polska widzi walkę pomiędzy lewicą a prawicą, Anglia widzi walkę pomiędzy rozsądnym środkiem a prawicą. Oczywiście są ludzie, co popierają taką prawicę. Były podczas konserwatystów, są do dziś. Ale siłą rzeczy, jak na pewno Państwo w tej chwili osądziliście od tego, co powiedziałem, oni patrzą inaczej do punktu, że na ogół patrzą na Platformę jako normalna część Polski. I to zupełnie zmienia, jak patrzą na wybory. Trzaskowski wtedy jest tym międzynarodowym kandydatem, popierany przez UE, popierany jako ten nowoczesną Polskę, a Trzaskowski, mimo że oczywiście przedstawi się jako niezależny kandydata, jest uważany jako ktoś popierany przez PiS i na skutek tego patrzę na to w tych właśnie kolorach. Na skutek tego oni mają inne poglądy niż by się powiedział w Polsce.